Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Tak dawno nie było Minecrafta, że ja nie wiem po prostu. A, i jak mogliście zauważyć, mam nowego skina. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Nowy skin. No. Więc zaczynamy. Nie wiem, co dzisiaj możemy robić. W ostatnim odcinku upiększyłem sobie mój dom. Nie no, ja tu normalnie mam las u siebie. <clears throat> Upiększyłem sobie mój dom, tu mam farmę kurczaków. Chociaż nie wiem jeszcze, po co mi ta farma kurczaków, ale jest sobie. Yy. No, tutaj mamy główne wejście. No ja nie mogę. Tu jest łóżko, skrzynie i piec i crafting. No, sześć żelaza. Kurde, ja muszę sobie upo- yy, uporządkować w ekwipunku. Mm, miedź odłożę. Drewno też. Sobie przerobię. I schowam. Patyki sobie jakieś, piaskowiec, jajca. I łotrz ty, ile jajec. Prawie cztery staki. Mm. Wełna, nie wiem, po co mi jest wełna. Pochodnie sobie schowam może. Mm. Bruk. Węgiel. Dobra. Drzwi mi niepotrzebne są. Dobra. Jakoś tu mam uporządkowane trochę. No troszeczkę. Więc teraz sobie... A. Patyki wezmę. I co sobie zrobić? Zrobię sobie kilof żelazny. A nie, nie, nie! Czekaj, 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 czekaj. Ja zapomniałem. Przecież ja mam w skrzyni moje rzeczy tutaj. A. Sobie tak odłożę. Zrobię sobie mieczyk żelazny.
O. I jeszcze co tu zrobić? Motykę żelazo? Nie. A co ja mam? Mam skórzaną czapkę. Więc nie za dobrze. Zrobię sobie hełmik, mogę? Kurde, no zabrakło mi. Zabrakło mi jednego żelaza, naprawdę. Budki, idealnie mi starczy na budki. Hmm. Hmm. Dobra, budki sobie zrobię. Okej. Ej, co? Jest dźwięk, jak się zakłada. Ja tego wcześniej nie słyszałem, ale fajne. Dobra. Więc co robimy? Pójdziemy może sobie do jakiegoś cave'a. Albo nie wiem. Do tego cave'a tutaj takiego. Czy nie wiem. <clears throat> Czy popłynąć w dal? Nie, na razie nie. Tu jest jakiś cave'ik. Łoj, to duży. Dobra, to nie. Nie wiem, co mogę zrobić sobie. Tutaj mamy taki ogromny kanion. A tam jest ten koń zabudowany. A nie, to nie jest ten kanion, tutaj jest ten jakiś cave'or. To jest ten koń zabudowany, którego zabudowałem, bo chciałem go mieć sobie. Tu jest. <clears throat> O. O, siedzę. Ej, gdzie mnie wywaliło? Okej, fajnie. Mm, tu jest dżungla. No nie, no dżungla to jest najgorsze miejsce na świecie. Dlaczego wymyślili w Minecrafcie takie coś jak dżungla? Tutaj jest lawa. Okej. Ja bym chciał znaleźć wioskę. A na nowych wersjach resp wiosek jest duży. Ale kejor. Czekaj. Nie, no już myślałem, że to jest wioska. Dobra, wrócę się do mojego domu. Nie wiem, co mam robić dzisiaj. Yy, konie nie oswoję. Ej, czekaj, mam pszenicę. Ale nie mam siodła.
Kurde, a ciekawe, czy siodło da się skraftować, bo można je zdobyć w kopalni na pewno. Opuszczonej. Czekaj, o swojego. Kurde. Nie udało się. Dobra, wracam do domu, bo już ciemno się robi. Ja jestem otoczony takim małym lasem. No jak? Jest noc! Ja nie mogę, no. No przecież jest noc. Dlaczego nie mogę spać? O. Dobra. Wyspałem się. I teraz... No. I teraz sobie nie wiem, co zrobimy. Pszenica jest dobra. Kurde. Rozwalimy złą pszenicę. Tą, która jeszcze nie urosła. Dobra. Zasiejemy sobie więcej. Hop. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Mam pięć pszenicy. Może pójdę do tego konika. Nie może go oswoję. Dobra. Tutaj jest ten konik. Okej. Okay. Hop. No zżera mi to i... Co? No co? Naprawdę. Koniu. Napiszcie w komentarzach, jak oswoić konia. Kurde, wpadnę do cave'a jeszcze. Dobra. Może zetniemy ten las, który jest dookoła mojego domu. Ej, ja wiem, powiększę sobie dom. W tym odcinku. Bo nie mam co robić, to sobie powiększę dom. Fajnie, że mam taki lasek, to mam dużo drewna.
Duże te niektóre drzewa są. W sumie więcej jest dużych drzew tutaj niż małych w tym moim lasku. Dobra. Mm, Okej. Nie no. Poczekajcie, widzowie. Ja nie mogę. Brat mi sobie wbiegł do pokoju i powiedział Kuba! I zobaczył, że nagrywam film i drzwi mi nie zamknął. Jaki debil. On nie wie, jak to jest nagrywać i jak nagrywasz sobie film i nagle ktoś ci wchodzi do pokoju. Druga siekiera. Wow! Idzie sadzonek. Wyleciało z tego. Dobra. Mamy drewno. Okej. Jeszcze mamy kilka drzew. Kurde no. Naprawdę muszę farmą przejść. Tu nie ma drzewa? Dobra. Czemu auto jump? Nie, chyba tak. Auto jump to przecież najgorsza rzecz, jaka mogła istnieć.
Sprawdzę, mam autojump? Mam, no nie! Mm, sterowanie. No, nie ma autojumpa. I teraz? Jej. Nie ma autojumpa, juhu. Bo autojump to przecież każdy wie, że to jest najgorsza rzecz, jaka mogła pojawić się w Minecrafcie. Kto w ogóle wymyślił takie coś jak autojump? No na telefonie to się przydaje autojump, ale... Chociaż nie. Nigdzie w Minecrafcie się nie przydaje autojump. Ścięłem wszystkie drzewa. Jeszcze przejdę, zbiorę te sadzonki. No jej, tutaj urosły jeszcze drzewa, ja. Ale będę miał tego drewna. Normalnie. Dobra. Wszystkie drzewa ścięte. Teraz trzeba pozbierać to wszystko, co tu jeszcze powypadało z tych drzew. Czyli milion sadzonek. Dobra. Tu jeszcze na górze. Okej. No co, tu się respią ciągle te rzeczy. Dobra, tam. Wchodzimy sobie do domu. Ja. Ło kurde, ile tego jest. Półtora staka pni. Ile z tego będzie desek? Ja nie mogę. Cztery staki. Więcej nawet będzie tego. Pięć staków. Ja nie mogę. Ponad sześć staków drewna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć. Siedem. Ile tego drewna?
Ja nie mogę. Ja mam prawie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ja mam prawie osiem staków desek. A to jest ta wędka klątwa znikania. Dobra. Mm. Powiększę sobie dom. Biorę teraz te wszystkie dechy. Mm. Odłożę jakieś takie głupie tutaj rzeczy. Jabłko to fajne, ale na razie nie. Pióro, wełna, dębowa płyta, drzwi, wełna kolejna, pojedyncza deska, proch, sadzonki, kwiatki jakieś. Pochodnie, pochodnie, pochodnie sobie zostawię. No i nasiona. A i patyki odłożę jeszcze. No i łososie! Dobra, i bierzemy te wszystkie deski. Prawie osiem staków desek. Nie, jeszcze tu jakieś rzeczy leżą, to naprawdę. Ile tego tutaj wypadło? No i kolejne drzewa urosły, no proszę państwa. Będziemy mieć tyle tego drewna, że ja nie wiem. No i tak długo zbieram to drewno, że już się noc zrobiła, no ja. Trzeba iść spać. Ja nie mogę. Mamy równo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć staków desek. Czekaj, rozpędzę się. Uuu. A, już myślę, że krzywo się wezmę. Dobra. Na dwór dalej idziemy. Ej, no ale czekaj. Zbieranie drewna zaje, zajmie mi cały odcinek.
Dobra. Nie! No to dobra, to ja już będę chyba kończył. Mm, dobra. Mm, mm. Czekaj, czekaj, czekaj. Coś miało być tutaj jeszcze wstawione jako filmik. Sadzonka. O. Dobra. Dobra. Ja się z wami żegnam. No, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Yy, naprawdę, dwa, prawie dwadzieścia minut zajęło mi zbieranie drewna. W kolejnym odcinku będziemy budować dom. Znaczy, no, powiększać dom. I jeśli wam się spodobało, to łapkujcie, subskrybujcie mój kanał. No. I pa, pa.